Hej, hej, witam Was wszystkich serdecznie, Tyrril z tej strony. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się moim 30-litrowym krewetkarium. Filmik w starym stylu, podobnie jak na początku kanału. Jakoś miałem ochotę zrobić coś właśnie w takiej starej formie. Ciekaw jestem, czy są wśród Was oglądających osoby, które są ze mną właśnie od tamtego czasu. Dajcie znać w komentarzach. Akwarium, które widzicie, założyłem już prawie rok temu. Głównym założeniem tego zbiornika miało być bezobsługowość. Zbiornik miał być ładny, ale zarazem założony w szybki sposób. Rośliny starałem się dobrać tak, aby dały sobie radę mimo braku substancji odżywczych w podłożu, bo użyłem tutaj jedynie piasku oraz mimo braku dozowania jakichkolwiek nawozów. A jakby tego było mało, starałem się również nie robić podmian wody. Ograniczyłem je do minimum. Jak widzicie, po części się to udało. Rośliny, które tutaj zasadziłem, powiedzmy, ładnie rosną. Mówię tak to trochę z przymrużeniem oka, bo mikrozorium, które tutaj jest, co prawda rośnie, ale sami widzicie, w jakim jest stanie. Liście mają wiele dziur. Oczywiście ma to również swój urok. Akwarium według mnie wygląda bardziej naturalnie, bo w naturze wielu roślinom bliżej do takiego wyglądu niż do wyglądu roślin ze zbiorników nawożonych. Kolejny ważny czynnik w tym zbiorniku, czyli oczywiście mieszkańcy. Zbiornik założony z myślą o krewetkach, tych mniej wymagających z rodziny Neocaridina. Jak widzicie, dobrze się zadomowiły, bo stado dość mocno się powiększyło. Dodatkowo w pewnym momencie testowo postanowiłem wpuścić tutaj kilka krystali. Wpuściłem małe stadko około 6 sztuk, już dobrze nie pamiętam. Na chwilę obecną udało mi się w jednym czasie zaobserwować maksymalnie 4 sztuki. Czy pozostałe dwie padły, czy się gdzieś ukrywają, tego nie wiem. Ale wiem, że te 4, które widziałem, wyglądają na zdrowe. Zastanawiałem się, czemu nie ma młodych. I głupio się przyznać, ale nie dałem tutaj żadnego samca. Tak, do zbiornika wpuściłem same samice, więc siłą rzeczy nie mogłem się doczekać maluchów. Ale i tak sukcesem jest sam fakt, że krewetki przeżyły tutaj tak długi okres czasu. W przyszłości dodam, myślę, że z 3 samce i zobaczę, czy coś z tego będzie. Z ryb jest tutaj jedynie tylko jeden gatunek, drobniczka. Nie ma ich niestety aż tyle, ile bym chciał. Podejrzewam, że jest to spowodowane rzadkim karmieniem. Karmię je maksymalnie jeden raz dziennie, a są to rybki małe z szybką przemianą materii, więc przydałoby się je karmić częściej.
Pewnie gdyby nie było tutaj krewetek, to drobniczki by było jeszcze mniej. Ale niestety z uwagi na charakter mojej pracy nie mogę sobie pozwolić na częstsze ich karmienie. Podejrzewam, że jest to z uwagi na częstotliwość karmienia, bo wcześniej, kiedy mogłem zajmować się zbiornikami więcej i częściej karmiłem ryby, było ich więcej. Akwarium tak mocno zarosło, że niewiele w nim widać. No ale miało być w końcu bezobsługowo i tak było, nie licząc tych kilku podmian wody. Po tej przycince zamierzam zacząć dozować delikatnie makroelementy, tak aby powiedzmy podleczyć trochę mikrozorium. A jak się już to uda, to zacznę po prostu robić regularne podmianki wody. Myślę, że takie zabiegi wystarczą, aby ta roślina zaczęła lepiej rosnąć. Z czasem oczywiście zamierzam również wyciąć te zniszczone liście. Roślina na ich miejsce wypuści nowe, ładniejsze. Mech, który tak mocno tu obrósł, wylatuje stąd prawie cały. Za dużo się go nazbierało. Ale to dobrze, bo potrzebuję go sporo do nowego zbiornika. Trzecią odmianą roślin w zbiorniku jest najas. Ta roślina radzi sobie tutaj doskonale. Mimo małej ilości pokarmu rośnie jak należy. Sporo sadzonek wybrałem i chciałem je dosadzić ponownie. Jednak najas jest bardzo kruchy i sporo go się połamało. Dlatego też postanowiłem posadzić wiele sadzonek zamiast na tyle zbiornika na samym jego przodzie. Gdybym miał tylko więcej czasu, to zrobiłbym z nich coś w rodzaju trawnika. Najas jest taką rośliną, że nawet z jednego międzywęźla potrafi odbić i wyrosnąć. Poza tymi trzema gatunkami znajdziemy tutaj jeszcze kilka rodzajów bucek. Odmiany są w większości bardzo drobne. Zasadziłem je na moskitierze. Niewiele ich jest, dlatego nie skupiłem się za bardzo na ich pokazywaniu. W przyszłości, jak rośliny się rozrosną, to poświęcę im więcej uwagi. Z przodu gdzieniegdzie plątają się również kłącza dwóch bucek, które jak zobaczyłem, to postanowiłem wam zrobić filmik na pytanie, które bardzo często mi zadajecie. Mianowicie, dlaczego ta roślina nie rośnie w moim akwarium. Na pewno za jakiś czas film wyląduje na kanale. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji, aby go nie przegapić. Akwarium przycięte. Z tego małego baniaczka mam prawie wiadro fajnych sadzonek, które na pewno w najbliższym czasie wykorzystam w nowych filmach. A w tym to już tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu. Na koniec jeszcze zachęcam Was do wspierania rozwoju kanału. Przymierzam się do wymiany sprzętu do nagrywania i bez Waszej pomocy mi się to na pewno nie uda. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, Tyrril.